Szpital Świętego Łukasza w Tarnowie zmienia swoje oblicze. Wszystko dzięki wsparciu województwa małopolskiego, środkom z Krajowego Planu Odbudowy oraz budżetu szpitala. Wszystko to pozwoli na przeprowadzenie kompleksowego remontu, w tym rozbudowę bloku operacyjnego czy poszerzenie oddziału neurologii i intensywnej terapii.
Samorząd województwa małopolskiego zabezpiecza środki. W tym przypadku podpisaliśmy umowę na 8 milionów złotych, natomiast wartość całej inwestycji to ponad 100 milionów złotych. Istotą również jest to, i co podkreślamy wielokrotnie, że praca w szpitalu to jest praca zespołowa, bo administracja przygotowuje wnioski, kadra medyczna zajmuje się leczeniem pacjentów i to wtedy stanowi całość nowoczesnej medycyny w Małopolsce, w tym przypadku w Tarnowie.
Rozbudowa szpitala to ogromny krok w stronę poprawy jakości świadczonych usług dla mieszkańców naszego regionu.
Wartość tej budowy to ponad 50, prawie 60 milionów złotych. Natomiast pozostałe koszty to właśnie będzie nowoczesny, najnowocześniejszy sprzęt, który chcemy wyposażyć lekarzy, pielęgniarki. Będzie poszerzenie neurologii, która jest bardzo, bardzo potrzebna pacjentom. Będzie nowa centralna sterylizacja i nowa intensywna terapia, będzie powiększenie liczby łóżek z 9 do 14.
A to z kolei oznacza, że więcej pacjentów będzie mogło skorzystać z nowoczesnego i dobrze wyposażonego szpitala, dysponującego doświadczonym personelem.